Hello, humans.
Saints Row, jedna z najbardziej absurdalnych marek na rynku, powraca już w sierpniu tego roku.
And here we see Zin Yan, who's the leader of the Zin Empire.
Z tej okazji powinniśmy przyjrzeć się nieco bliżej tej produkcji. Po upadku studia T H Q, które było odpowiedzialne za trzy poprzednie odsłony gry, marka potrzebowała nowego wydawcy.
Now it's time for the president to go arm himself, so he's gonna make his way to the Oval Office.
Nie trzeba było długo czekać, aby prawa do produkcji wykupiło Koch Media. Możecie być pewni, będzie to jedna z najbardziej absurdalnych gier, jakie przyszło wam zagrać. Pierwszą sprawą, która może was zaskoczyć, jest fabuła. Tym razem przyjdzie nam zmierzyć się z kosmiczną rasą zwaną Zin, która pragnie zawładnąć Steelport. Cała akcja będzie rozgrywała się w symulacji wspomnianego miasta, stworzonej za pomocą rozwiniętej technologii kosmitów. Po rozprawieniu się z wrogimi gangami, święci postanawiają przejąć prezydencki stołek. Przyjdzie nam zatem zasiąść na fotelu Abrahama Lincolna i żoł... no nie, jedynie będziemy walczyć z kosmitami. Jako prezydent w symulatorze miasta otrzymamy potężny arsenał supermocy, które pozwolą nam odpowiednio rozprawiać się z przeciwnikami. Nie należy również zapominać, że nadal jest to strzelanka w trzeciej osobie, a twórcy przez cały czas podkreślają, iż moce mają być jedynie dodatkiem do gry, a nie jej głównym mechanizmem. Zatem nie warto porównywać Saints Row cztery do chociażby Prototype. Już mogliśmy zobaczyć w akcji możliwości latania, biegania zawrotną prędkością po budynkach, używanie telekinezy na przeciwnikach czy zamrażanie ich lodem. Wzorem drugiego Bioshocka moce będziemy mogli rzecz jasna łączyć. Przykładowo nic nie stanie na przeszkodzie wynieść przeciwnika w powietrze, zamrozić go w locie i powalić porządnym kopniakiem w dół. Oprócz tego do arsenału dołączą nowe pukawki, między innymi Inflate O-Ray. Potem jak przeciwnik zostanie nim trafiony, jego głowa zaczyna pęcznieć, aż w końcu wybucha, rozbryzgując wnętrzności dookoła siebie. Druga broń, która jest bardziej interesująca, to Dubstep Gun.
Of superpowers and enhanced
Po wycelowaniu w kosmitów będziemy mogli podziwiać dubstep w ich wykonaniu, a oprócz tego okoliczne pojazdy zostaną wyniesione w powietrze.
Any moment in close proximity to the player will fired, and all the rounds the player
Bomba! Jeśli jeszcze wam mało, będziecie mieli okazję wsiąść za stery potężnego mecha, który obraca wszystko dookoła w pył.
any weapon in close proximity. And if purple isn't your favorite color, there's a number of different ones to choose from, weapon hats or weapons.
Nasi przeciwnicy, czyli kosmici Zin, to przybysze z odległej galaktyki, którzy mają charakteryzować się intrygującymi zdolnościami, które będą nam utrudniać życie. I Q przeciwników zostało znacznie poprawione, co powinno wymagać od nas większego nakładu pracy, a także sił przy wciskaniu klawiszy.
So now you're gonna take busters, and they're scattered throughout the world, and they're fun to find. The great part about these is that you'll be able to
Kosmici mają występować w różnych odmianach, aby nie było narzekań, iż walczymy ciągle z tymi samymi wrogami. Jednak dziennikarze po pierwszych pokazach, a także gracze po zapoznaniu się z gameplayami narzekali na ich wygląd zewnętrzny.
Hell of a welcome back, huh, Johnny?
Nie zaprezentowano jeszcze wszystkich odmian, zatem trzymamy kciuki, iż twórcy zrehabilitują się w przyszłości.
Fuck, you were thinking I wanted to go to Hawaii or something? I live for this shit.
W kwestii graficznej czwórka ma nawiązywać stylistyką do poprzednika, a więc nie powinniśmy oczekiwać jakichś oszałamiających zmian w silniku gry.
The goal is simple. Kill every damn thing in front of you.
Co najwyżej drobne usprawnienia w teksturach, detalach czy animacjach postaci, które wymagały nieco pracy w przypadku supermocy. Muzycznie produkcja powinna dotrzymać również tempa poprzednim odsłonom, nie odchodząc zbytnio od specyficznego klimatu. Saints Row wybił się nie tylko przez swoją absurdalność, ale także fenomenalny klimat, na który składało się wiele czynników, a między innymi stylistyka, a także oprawa audio. Gra ma pojawić się na rynku w sierpniu bieżącego roku, a zamówić ją możecie na przykład w sklepie muve kropka p l. Zapowiada się totalnie absurdalny tytuł, który ponownie będzie wyśmiewał trendy panujące w poszczególnych częściach Grand Theft Auto. Miejmy nadzieję, że wszystkie nowości sprawdzą się, a Saints Row cztery będzie kolejnym unikalnym tytułem sandboxowym na rynku.
Well, hello, Mister President.